Drodzy kibice, cytując klasyka, zdrowia, szczęścia, pomarańczy i dokończcie sobie dalej.
Szczęśliwego nowego roku!
Cześć, chciałbym życzyć wszystkim kibicom Stali Gorzów szczęśliwego nowego roku i samych pozytywnych emocji w przyszłym sezonie żużlowym.
Cześć, z okazji zbliżającego się nowego roku chciałem Wam życzyć wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, pomyślności.
Cześć drodzy kibice, z okazji zbliżającego się nowego roku chciałbym życzyć Wam wszystkiego najlepszego. Widzimy się na stadionie. Do zobaczenia. Cześć.
Drodzy kibice, chciałbym Wam życzyć szczęśliwego nowego roku, dużo szczęścia, radości i widzimy się na stadionie w nowym roku.
Chciałbym wszystkim kibicom Stali Gorzów życzyć szczęśliwego nowego roku.
Szczęśliwego nowego roku dla kibiców Stali Gorzów. Dużo wygranych, dobrych meczów i radość żółto-niebieskich barw. Niech doping niesie drużynę. Do zobaczenia na stadionie.
Drodzy kibice, z okazji Nowego Roku życzę Wam dużo zdrowia, pomyślności, radości. Niech ten rok przyniesie nam dużo zwycięstw, emocji do ostatniego biegu i dumę z żółto-niebieskich barw. Do zobaczenia na stadionie. Cześć!
Drodzy kibice, w 2026 roku życzę Wam emocji do ostatniego biegu, pewnych startów i zwycięstw, które zostaną w pamięci na długo. Niech ryk silnika i zapach metanolu towarzyszą Wam przez cały sezon. Do zobaczenia na torze.
Drodzy kibice, z okazji zbliżającego się nowego roku życzę Wam dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, spełnienia marzeń i wszystkiego co najlepsze. Trzymajcie za nas kciuki w nadchodzącym sezonie i przy okazji pozdrawiam całą grupę Stal Gorzów 1947. Do zobaczenia, cześć.
Cześć, z tej strony Wiktor Jasiński, mam nadzieję, że mnie jeszcze pamiętacie. Chciałem życzyć Wam wszystkiego dobrego na nowy rok, dużo szczęścia, wspaniałych emocji stadionowych, sportowych i pozasportowych. Trzymam kciuki ze Stal Gorzów, będzie miło mi dziś spotkać Was na treningu czy na jakimkolwiek meczu. Wszystkiego dobrego na nowy rok i do zobaczenia.
Szczęśliwego nowego roku!